Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. W dzisiejszym materiale postaram się porównać dwa bardzo podobne, a jednak odmienne multitoole. Przed Wami Gerber Dime kontra Leatherman Squirt P S cztery. Oba te narzędzia to ta sama kategoria sprzętowa oraz te same funkcje główne, czyli kombinerki. Jednak w przebitkach pojawi się też Leatherman Micra. Dla ciekawych, jak wygląda różnica wielkości tychże multitooli. Niestety samego porównania Dime'a z Mikartą raczej nie będzie, bo to jak porównywanie wideł z grabiami. Jak zwykle skupię się na różnicach i przewagach jednego narzędzia nad drugim. Pełne omówienie obu przedmiotów znajdziecie w opisie filmu i w kartach. Przejdźmy do wymiarów, wagi, materiałów i jakości wykonania tych przedmiotów. Zacznijmy od stali. Tutaj Leatherman ma potężną przewagę, bo szkielet, jak i wszystkie narzędzia oparte są o znaną i lubianą nierdzewną stal czterysta dwadzieścia H C. Dime natomiast zbudowany jest głównie na bazie tańszej i w mojej ocenie gorszej stali z Chin, czyli trzy C R trzynaście. Stal ta jest tanią nierdzewką, a nazwa ta to nie żaden skrót, tylko pełne imię i nazwisko tej mieszanki żelaza i węgla. Poza stalą oba tule mają okładki z aluminium, które mogą być malowane na kilka sposobów. W tym przypadku widzicie porównanie czarnego Dime'a z czerwonym Squirtem P S cztery. I muszę przyznać, że malowanie to jest znacznie wytrzymalsze w przypadku produktu Leathermana. Tool ten jest w moim posiadaniu od czterech lat i wygląda znacznie lepiej niż roczny Dime. Zresztą z tego drugiego farba schodzi od patrzenia i to można powiedzieć jest jedna z najbardziej charakterystycznych cech tej serii multitooli. Jednak Leatherman posiada wstawki plastikowe w swojej konstrukcji, podczas gdy Dime jest w pełni metalowy. Poza tym jakość wykonania jest podobna w obu przypadkach i jeśli traktujemy te przedmioty tylko jako narzędzia, to jest zupełnie ok. Gerber posiada lekki plus w postaci skręcenia całej konstrukcji na torksy typu T osiem. Jeśli idzie o wymiary, to Dime jest dłuższy o ponad siedemnaście milimetrów od Squirta, jest też o milimetr szerszy i tak samo gruby. Ta różnica wynika głównie z zastosowania dość dużego otwieracza do butelek. Poza tym produkt Gerbera jest cięższy o ponad pięć gramów.
Przechodzimy do specyfikacji i narzędzi. Na stronach producenta znajdziemy dziesięć funkcji w przypadku Leathermana i jedenaście w przypadku Gerbera Dime. Jak to często bywa przy okazji omawiania takich urządzeń, część narzędzi jest bardzo przydatna, a część jest tylko po to, by w spotach reklamowych była jak najwyższa liczba. Głównymi funkcjami są oczywiście kombinerki sprężynujące, choć rozwiązania te są całkowicie różne. Lepszy odskok kombinerek według mnie jest w Dimie, jednak odpowiednio smarowane kombinerki Squirta P S cztery zdają się być na dłuższą metę wytrzymalsze. Wynika to z ich konstrukcji. Oba tule mają kombinerki zwykłe oraz płaskie z niewymiennymi przecinakami do powiedzmy cienkiego drutu. Resztę narzędzi w obu przypadkach otwiera się bez potrzeby otwarcia samych kombinerek. Według mnie wygodniejsze rozwiązanie z większymi szczelinami na paznokieć ma Dime. Leatherman oferuje dość trudny dostęp nawet przy posiadaniu mniejszych palców. Przejdźmy już do poszczególnych funkcji. Zacznijmy od ostrza. Główną różnicą jest profil głowni. Dla Leathermana to klasyczny, dość kłujący drop point na pełnym płaskim szlifie, podczas gdy Gerber tnie za pomocą sheepsfoota z dość niskim szlifem. Ostrze w Squircie jest też o jakieś dwa milimetry dłuższe i powinno mieć lepsze właściwości tnące, przynajmniej w teorii, bo w praktyce nie zauważyłem większych różnic. Jednak to nie koniec kwestii cięcia dla Dime'a, ponieważ ten tool posiada dodatkowe ostrze specjalistyczne tylko do otwierania paczek. I muszę tu uczciwie przyznać, że jest to bardzo wygodne i bezpieczne rozwiązanie. Na plus dla tego multitoola jest też otwieracz do butelek, chyba najlepszy w tej klasie sprzętu na rynku oraz mocno schowana penseta. Leatherman Squirt P S cztery ma lepsze w mojej opinii nożyczki, choć trudniej je otworzyć, oraz pilniczek, który jest znacznie dłuższy. Poza tym reszta narzędzi jest mocno porównywalna. Zanim przejdziemy do podsumowania, trzeba powiedzieć o kolosalnej różnicy w cenie. Gerbera Dime kupicie już od stu dziesięciu, no może stu piętnastu złotych w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Natomiast za Squirta P S cztery trzeba będzie zapłacić dwieście trzydzieści złotych. W obu przypadkach mamy do czynienia z dwudziestopięcioletnią gwarancją i według komentarzy oraz opinii niektórych moich widzów Gerber wcale nie ustępuje Leathermanowi pod względem jakości serwisu.
Podsumowując, muszę przyznać, że są to konstrukcje porównywalne ze znaczącymi przewagami wobec siebie, jak i słabościami. Jednak dla mnie znacznie przydatniejszym zestawem narzędzi są kombinerki plus nożyk plus nożyczki plus otwieracz do paczek plus duży i wygodny otwieracz do butelek. A dokładając do tego cenę o połowę niższą niż w przypadku Squirta, to wybór wydaje mi się być dość prosty. Jednak stal w Dime jest słabsza. Jeden z widzów pisał mi, że przy próbie użycia kombinerek te się wygięły i odmówiły posłuszeństwa. Ja przez rok używania tego toola nie miałem takiego przypadku, jednak komuś może się to zdarzyć, przed czym przestrzegam. Poza tym projektowo Squirt jest mniejszy i lżejszy, co może mieć znaczenie, a jego forma jest bardziej prosta i zachowawcza. Jednak u mnie przy kluczach od domu od ponad roku bezkonkurencyjnie panuje Dime i tak już chyba pozostanie. I to już wszystko na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę pod moim filmem, najlepiej w górę oraz subskrypcję na kanale, najlepiej z dzwoneczkiem. Proszę też, żebyście udostępnili ten materiał na swoich mediach społecznościowych. Być może okaże się pomocny. Te działania bardzo motywują mnie do dalszej pracy. Sekcja komentarzy jak zwykle w całości należy do Was. Napiszcie, który z tych dwóch znanych i lubianych multitooli do Was bardziej przemawia i który z nich widzicie u siebie lub macie go przy kluczach. Chętnie też zapoznam się z Waszymi opiniami, proszę tylko o kulturę wypowiedzi. Wpadajcie też na moje media społecznościowe, na Instagram, na Twitter, na TikToka oraz na fanpage tego kanału oraz na fanpage i na kanał do Potęgi. A tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się tam ostro i pozdrawiam.